Pierwsze mecze za wami, jak podsumujesz te cztery spotkania w wykonaniu Promilków?
No, dzisiaj gram właśnie czwarte spotkanie. Mamy na, do, do tej pory na razie remis, zwycięstwo i porażkę. Przegraliśmy minimalnie z Monarem mecz, który mogliśmy jakieś punkty urwać. Z Klanem Urwisów zremisowaliśmy. Byliśmy po meczu zawiedzeni, ale jak patrzymy dzisiaj na tabelę, to jesteśmy na razie jedyną, jedyną drużyną, która urwała temu zespołowi punkty, nie?
No właśnie, bo jesteście taką drużyną środka tabeli. W tym sezonie to się zmieni, czy dalej wygląda, że będzie tak samo?
W tym sezonie mamy jasny cel, chcemy awansować na półfinały Mistrzostw Polski i to jest nasz cel i myślę, że miejsce w pierwszej czwórce spokojnie zajmiemy w tym sezonie.
Czyli gra z takimi drużynami jak teraz z Ice Stormem powinna oscylować wokół remisu, nie wysokich przegranych albo nawet waszych zwycięstw.
No tutaj zakładam, że powinniśmy ten mecz wygrać, ponieważ jeżeli chcemy walczyć o przepustkę, to musimy takie mecze wygrywać i pokazujemy już na początku sezonu, że podejmujemy się tych lepszych rywali, a nie szachujemy jak inni.
Co się zmieniło, bo skład, można powiedzieć, jest prawie identyczny jak w tamtym sezonie.
Zmieniła się mentalność, po prostu zaczęliśmy myśleć, że jeżeli chcemy coś osiągnąć, bo na podwórku lubińskim czujemy się już wypaleni, chcemy pograć z innymi miastami, co, coś osiągnąć w końcu.
Promilki to drużyna, która jest najbardziej, można powiedzieć, medialna i marketingowo najlepsza, jeśli chodzi o rozgrywki. Będzie się tego trzymać również w tym sezonie?
No tak, różne akcje marketingowe zamierzamy wprowadzać w tym sezonie i szczegóły może wkrótce na naszej stronie.